Okay, fuck it. I lied. It's drum and bass. What you gonna do?
Siemanko, witam was w nowym Let's Playu na moim kanale, to będzie Grand Theft Auto trójka. I więc zaczynamy, tak? Nie wiem, napiszcie w komentarzach, czy chcecie oglądać te krótkie filmiki. A zazwyczaj tego nie lubię. Ale że to pierwszy film, to napiszę. Uciekają z banku, stary. Dobra, ucieczka, gościu co strzela. Znaczy główny bohater, tak się nazywa, to jest główny bohater i zaraz będzie.
Sorry, babe. I'm an ambitious girl. You're just small time.
I został, nie, w skrócie został wychujany. O, zapomniałem, został wychujany. I teraz jego kumple go uratuje.
Liberty City is in shock today as the police and emergency services deal with the aftermath of a devastating attack on a police convoy this morning. As yet, no details have been released about the prisoners being transferred in the convoy, and no group has claimed responsibility.
Coś tam pieprzą o konwoju.
The convoy left police headquarters early this morning for a routine transfer of felons to Liberty Penitentiary. The attack took place on the Callahan Bridge, leaving few witnesses and the bridge itself severely damaged. Some of the convicts are thought to have perished in the explosion that followed the initial attack.
No, więc teraz ja to przez ten most, który wysadzą i będziemy musieli robić misję, żeby zejść przez ten most z powrotem
Revelations as to the professionalism of the attack struck police hours afterward, when identification of the missing felons were further hampered by an attack by computer hackers on police headquarters databases.
i wrócić. Jak wam się spodoba Let's Play z Grand Theft Auto trójki, zrobimy Let's Play z Grand Theft Auto Vice City, a jak Vice City wam się jeszcze spodoba, to jeszcze w GTA San Andreas.
With the Porter Tunnel project falling behind schedule, this disaster leaves Portland isolated from the rest of the city.
Z czwórki bym zrobił. Ona za dużo mi pożera wszystkiego.
Come on!
Znaczy na bez frapsa, czy tam bez znaczy programu dane.
Senor Dickhead. It's no problem to kill you.
Bez żadnego problemu nie ruszę, nie?
You're gonna be sorry.
Ale i tak to nie.
Zobaczymy.
Aye, aye, get lost.
Pak, pani śpisz, chłopcze. Już grałem w GTA 3 to kiedyś, jak byłem młodszy. Teraz mam 18 lat, to za stary jest. Ale warto już stary. Napiszcie, jakiego let's playa chcecie jeszcze, bo nie tylko musi być let's play z Minecrafta.
I know a place on the edge of the red light district where we can lay low, but my hands are all messed up, so you better drive, brother.
Pierwsza misja, daj mi wolno. Trzeba jechać samochodzikiem. Kurde, no to, aha, dobra. Siadamy na MP.
Was waking up to the sky.
Ach, zrobił, ojej, śmigła. Teraz jedziemy do naszej pierwszej... Do chaty. Dodałem własną muzyczkę. I paka.
Once I get it, I'll be good. I'm on the pursuit of happiness, and I know everything that shine ain't always gonna be gold.
Jebie.
I'll be fine once I
This is the place right here. Let's get off the street and find a change of clothes.
A no, dobra, dobra, dobra. Trzeba znaleźć rzeczy.
I know this guy. He's connected to the neighborhood. Me and him go back, so I can probably put you some work.
Dobra, ZW, muszę sprawdzić, jak to się nagrywa, czy za głośno, czy dobrze wszystko.
Come on, let's head over.
Za chwilę wracam. Mam nadzieję, że teraz będzie wszystko lepiej. Postaram się mówić troszkę głośniej. I jedziemy. Trzeba będzie licencję, dupencję odebrać. Zbliżę sobie jeszcze mikrofon bliżej siebie. No, jedź, kurde. Żeby jeszcze bardziej wyraźnie mnie było słychać. No i ściszyłem trochę, bo
Club, let's go around the back.
to jest klub Lugi, chodźmy, zajdziemy od tyłu. Tak dziwnie brzmi, że zejdziemy od tyłu, ale tam mniejsza z tym. Dobra, nie chce mi się pokazywać każdego epizodu, na przykład takiego śmiesznego. Znajdź pojazd. No to jest pojazd. I Wiksa. I muzyczka leci. Tak, wam się ta muzyczka... O, nie podoba, to zapodajcie swoją. Może będzie ciekawa, to puszczę ją oczywiście.
Spokojnie. Ale bym rozdupił. Ej, cześć, zabierz Misty do klubu ludzi. O Jezuniu, nie wyrobił przed słupkiem. I odwiozłem i dostałem 1500 kapci. No więc od razu zaczynamy kolejną misyjkę. Żeby nie było. Po 3 misje, zależy jakie długie będą. Nie dawaj klapsa mojej kurwie.
Luigi said to give you this, so here, take it.
Dobra, jakiś liścik czyta od tego Dona. Bierz kij. No to weźmiemy kij. Biegnij. Tu się skacze. A na co się biegnie? Aha, na ten shift. Dobra. No dobra, więc jedziemy tam już. A tu widzę, że niektóra muzyczka jest głośniej, niektóra ciszej. No to tak na boku. Ale ja mam go pobić, czy kurwa zabić, bo już nie pamiętam. Aha. To zabić. To dobrze pamiętałem. Kurde, stracę swoją autkę. Autko. Teraz, bo nie będę chyba mógł go uszkodzić i będę musiał gdzieś nim tam dojechać. Jeśli dobrze pamiętam. Znaczy teraz mogę go uszkodzić. Oj, ale rzuca nim jak gównem. Naprawdę. Zawiodłem się na tym samochodzie. O kurwa. Rzuca jak świnią w oborze. Nie ma jak to moja kurkuma, czy jak to tam się zwie. O, tym razem bezpłatnie, ale chojni.
Schować. Papeć w podłogę, dziewczyny! I jedziemy. Ups. Aha, to tylko było dla przemalowania. A, bo jeszcze będzie taka misja, co będzie trzeba gościowi bombę podłożyć i koniec. I niech pogodocie. Ale mniejsza z tym, z czasem przyjdą same do nas. O ale na świgło. Zobaczymy. O, i pięknie tu. I ładnie. Wyjdź na zewnątrz. 4 kapiciojne. Tu stój, kurde. Dawać jakiś dobry wóz. Gnidy. Karetka to będzie dobry wóz. Szkieł jebany. Kurwa, strzeliłbym mu kulkę w ryj, ale... Aha! Spierdalaj. Jestem... Pogotowie jeżdżę. Ua, ambulans! Co robisz, idioto? I Hugo. Ambulansu się nie da przemalować. Coś jakaś mapa? Ależ, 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 o ku... O ja! Co to było? Znaczy wiem, że tu jest taka droga, ale... Rzuca tym jak gównem. Właśnie. Spierdalajmy. Tylko tyle wam powiem. I tu są jakieś fajne samochodziki. Ja to pamiętam. Ale to chyba nie tu. To jest tam. Ej! Dawaj te czarne fajne, bo to jest fajne. Ej, chuju. Ja nie chciał nam dać meine autko. Meine car. Tam jest ta kurkuma, ale ja nie chcę kurkumy. Ja chcę tego tutaj. No. No, kurde. Jebniemy tym. Od razu pęknie ta szyba głupia. Uszkodziłem se. Ja tam nic nie tykałem. Spieprzać. Tu jest ta paczuszka. Nie wiem do czego.
Always running from something.
Flądra, panga i tuńczyk w puszce. Czuję się jak rybak na śmierdzącym lustrze.
<clears throat> No więc jedziemy odwieźć ten samochodzik. Barki. Klaca, belec, barki. On dzień, a dzień długi, kurwa, zawsze mylę to. Dziewczyny mają za bezczelność. <clears throat> Dobra, więc mamy nasz samochód. Więc idziemy zakosić i jedziemy po trzecią misyjkę. Stój. Grzeczny. Stój! Dzięki. Dobra, i pędzimy dalej. Po trzecią misję i zakończymy dzisiejszy odcinek. I biegniemy. Przywieź do mnie misty. Dobra, to już było.
Samoopalacz, ciało już polane, zasłonięta tu jestem parawanem. Zaciągnę guma, poprężę się jak struna, w morzu się pochlupie i mam wszystko w dupie. Celulit smażę, o koniach marzę, podziwiasz melicę, chcesz dotknąć mnie cyca?
O, jedziemy znowu po tą misję. Dalej. Tu nikt czasu nie ma. I teraz musimy ją odwieźć. Za bezczelność. 2 miesiące, a nie wieczność. Nikt nic nie widział. To fajne też są. Dobra, musimy go zawieźć. Pojawi się nam nowy fiut od misji. Łe. Nowy gościu od misji, które będzie miał literkę J, jeśli się nie mylę. Będzie troszkę dalej.
I teraz jesteśmy u tego Joe. Nie no, nie mówcie, że od razu to z tą misją. Oj, on jest mechanikiem.
Joey! Am I gonna get to play with your big end again?
I'll be with you in a minute, Sparkplug. Hey, I'm Joey. Luigi said you were reliable, so come back later. There might be some work for you. All right?
No i to jest kumpel tego czegoś tam. Więc na dzisiaj byłoby tyle. Do zobaczenia w kolejnym Let's Playu Grand Theft Auto Trójka. Jeśli wam się spodobało, ocencie go. To naprawdę motywuje, jak dacie lajka w górę. Chcesz coś zmienić, dodaj komentarz. A jeśli chcesz być pierwszy albo na bieżąco z moimi odcinkami z Minecrafta lub z GTA, to subskrybuj mnie. Więc dzięki wam za wszystkie łapki w górę i subskrypcje i komentarze. I do zobaczenia w następnym odcinku. Więc trzymajcie się, cześć.